Siemanko, witam wszystkich, kurczę. Wschodnie wiatry silne, deszcze ulewne, jesień pełną gębą można by rzec. Dzień Edukacji Narodowej. Zobaczcie, co my dzisiaj mamy, kurde, 14. Więc trzeba się czegoś nauczyć, proszę państwa. Mamy imieniny Liwii, ładne imię. Kaliksta, trudne imię. I Bernarda, pospolite dość imię. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim wspierającym, oglądającym, lajkującym, subskrybującym. Zobaczcie, co my mamy, kurde, mysza. No i dobrze. Akurat nie mam rozmrożonego jedzonka dla tamtego młodego kotka, więc no, trzeba się z tym pogodzić. No, kto nie może, to ma problem. Było pytanie, czym gniotę ziemniaki. No to kurde, się przygotuj. O, cyk. <laughs> Kurde, można byłoby to lepiej zrobić. No dwa razy poprawiałem oraz za dużo. No, ale gniecie elegancko, no. Żeby świeże były ziemniaki, to w ogóle by lekko szło, a tak to trzeba, no jak wsypie, trzeba przekroić parę razy szpadelkiem. Wody, mąki i kurde gnieść, no. Jak się nie żałuje wody, no to łatwo idzie. Gorzej jak jest opór i po suchym się jedzie, no to wtedy to już można się połamać. Abi pilnuje porządku. Suko, idziemy. To co, dziewuchy? Bruno? Zostajecie dzisiaj zamknięci. Siano jest, woda jest, jedzonko jest. Możecie przetrwać nawet i do jutra. Pasuje? Brzydka pogoda, wiatr, więc nie ma sensu, żeby one gdzieś tam pod daszkiem siedziały, mokły, marzły. Znaczy marznąć może by nie marzły, ale jak zmokną, to i zmarzną. Więc niech siedzą. Niech sobie siedzą. A na koniec miesiąca będzie, kurde, sesja. Bruno.
Piorun! Uciekł. Wybrał wolność. Idziemy. O kurde. Faktycznie go nie ma. Jak on uciekł? Nie ma. Kurde, piorun zwiał. Gdzie on tutaj mógł dziurę znaleźć? O! <laughs> Chodź, piorun. Chodź, kici, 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 kici. Chodź, kici, kici. Chodź. Kurde, ciepło se znalazł. Dobrze, znaczy kontaktuje. Jak już umie znaleźć sobie ciepłą norkę, to gitara. Kici, kici, chodź. Chodź, kici. Kici, kici. Dobra akcja. Się nadaje kotek. Piorun, kurde, robi robotę. Dobra tresura. Niech se je. Idę łapać dalej myszy. No i dobra, mamy godzinę 10. Prace obchodowe zakończone, czyli nakarmione, napasione wszystko. Mogę się wziąć za jakieś ponadprogramowe akcje. Dzisiaj no nie wiem, czy będę lał, bo no kurde, deszcz pada, więc to nie ma sensu, no betoniarki nie za bardzo, żeby na zewnątrz postawić, a do środka też mi się nie chce. Więc chyba sobie daruję lanie, ale mogę pokroić te już, przygotować, zobaczyć, czy w ogóle mi starczy szpilek na łączenie rur. Bo jak nie, to tam dzisiaj czy jutro się przyjadę, jeszcze coś tam podokupuję, co potrzebuję. No, ale to niedużo roboty, a będzie zrobione. Także bierzemy, kroimy na 4 chyba części, zaraz mierzę. Dziękowałem już na live'ie, ale na filmie nie przypominam sobie. Cały czas coś, coś, coś tam i zapominam. Tak to jest, jak się scenariuszy nie pisze. No ale chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy regularnie od długiego czasu lub od wczoraj, albo i nawet od dzisiaj zaczęli oglądać moje produkcje, moje filmy, są na kanale. A szczególnie chciałbym podziękować tym, którzy coś zostawiają po sobie, czyli komentarz, łapeczka, to wszystko działa na korzyść kanału, na moją korzyść. Ten kanał dzięki temu się też rozwija, jest wyświetlany w coraz to innych miejscach na YouTubie i stąd są też nowi subskrybenci, nowi oglądacze. Dlatego dziękuję i chcę poinformować też, że jakiś czas temu stuknęła bańka, czyli milion wyświetleń. Teraz jest chyba tam 1 040 000, jakoś tak. No kanał robi teraz dosyć spore te wyświetlenia, bo jest to 100% więcej jak jeszcze miesiąc temu. Ile tam było? Bodajże 150, 160 teraz tysięcy wyświetleń w ostatnie 28 dni, więc no jak na czas, jaki jestem w ogóle na YouTubie, no to myślę, że to jest dobry wynik. Szczególnie, że tutaj profesjonalizmu to brak, <laughs> bo wiecie, można by było wziąć przykłady z jakichś gotowych kontentów i kopiować scenariusze po prostu. No, odcinki robić bardzo, bardzo podobne do tych ludzi, którzy się w jakiś sposób wybili, mają już patenty obcykane, jak składać, w jaki sposób mówić, co robić, co pokazywać, żeby to szło lepiej. No u mnie to raczej jest bardziej spontan. Nie mam takiej zajawki na to, żeby być jakimś profesjonalistą w tym, co robię. No i myślę, że konsekwencja jest tutaj ważniejsza, a nie staranie się, kurde, robienie wszystkiego, żeby to tylko się podobało. Ma być, kurde, jak jest, ma być sama prawda, Abiszonie, a nie jakieś wyreżyserowane. Kurde, nie wiadomo co. Kurde, wczoraj tak sprzątałem, że safety glasses, kurde, gdzieś poszło się walić. Tylko gdzie? Do kosza pewnie. Przyznawać się, kto już to robił. Kurde. No, od razu lepiej, kurde, kiedyś tych blokad głupich nie było i kurde, każdy żył. To specjalnie pewnie robią Chińczyki, żeby wykończyć nas psychicznie.
Zrobił. Kurde, się nie spalił, worki z tyłu papierowe. <laughs> Kurde, jak chciałem, to tak pomyślałem, ja pierdzielę, ale tu może się zajarać, bo tutaj worki z tyłu chyba mam. Ale co druga myśl, taka kontrmyśl, nazwijmy to, żeby wiecie, nic nie zrobić. Było od razu, kurde, ulewa jest wszędzie, woda pod ręką, huk tam, jak coś to zgaszę. <laughs> Takie to jest profesjonalne myślenie, proszę Państwa, farmerskie. Dobra, mamy zrobione, teraz na szlifierkę wszystkie tutaj kanty trzeba przeszlifować. Raz, żeby nie było ostre, a dwa, żeby śrubeczka elegancko weszła, żeby tutaj nie było jakichś tych zadziorów. Kto robił, to wie. Mam już tutaj gotową ostatnią rurę, czyli mam 4 formy. Tutaj zostały jeszcze szpilki, więc zobaczę, jak zaleję 4 słupki, to zobaczę, ile mi z tego wychodzi tych moich betoniarek, bo jeśli dwie niepełne, bo tutaj jedna na pewno nie starczy, to trzeba z półtora bym obstawiał betoniarki. Więc lepiej będzie dokupić jak coś rurę, mieć 5 słupków do zalania i całe dwie betoniarki zrobić, skoro już i tak mieszam, to po co niepełne, lepiej pełne zamieszać i jeden słupek więcej robić, tak? Ekonomia, kurde, ma być się, wszystko ma się, kurde, opłacać, zgadzać. Dobra, proszę Państwa. No w taki, kurde, oto prosty sposób stałem się dumnym posiadaczem 4 forem do słupków betonowych o wysokości ponad 2 metry, 2,10 chyba. No, proszę Państwa, według moich obliczeń to zaoszczędziłem około 3,5 tysiąca złotych, jeśli będę naprawdę w stanie, tak jak tutaj Już wyprodukowałem jeden słupek, z którego jestem zadowolony. No to jeśli naprawdę to będzie tak szło, jak przewiduję, no to naprawdę 3,5 tysiąca jestem w przód. Bo formy 950 zł, z tego co widziałem, metalowe to metalowe, ale też nie zrobisz na leżącej formie takiego czegoś, co ja robię. U mnie to się pod ciśnieniem prasuje samoczynnie. Tylko później jeszcze udarem sieknę, żeby i u góry też był zagęszczony. I to, co jest na dole, to jest kurde jak żelbet, proszę Państwa. Więc te słupki, ja myślę, że jakościowo po pełnym wyschnięciu no, są lepsze. Ale to się okaże jeszcze dopiero, jak będzie już zbudowane ogrodzenie i po paru latach myślę, że będzie widać, czy gdzieś coś pęka, czy gdzieś coś się osypuje. No i dobra, proszę Państwa. Pogody nie ma, myślałem, że może wezmę i zamieszam, zaleję, ale jeszcze, nie wiem, chyba południa nie ma, więc idę do domu, coś kurde zjeść śniadanie. I jeśli by się wypogodziło na półtorej godziny, to wziąć dwie betoniarki, zamieszać i zrobić. Zalać, żeby już schło, na weekend się wyjmie. Także ja spadam, wy się trzymajcie i kurde uważajcie na siebie, żeby nie chorować w tą pogodę, bo wiecie jak to jest, pozamykają wszystkich w domu w pizdu, wszyscy pod koronę pójdą i huk. Na razie, cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.